Dziś jest dzień Owena. Powiem więcej, dziś jest dzień latającego Owena. Jeśli tęskniliście za Owenem, to dzisiaj macie opcję kupić kilka Owenów. Wszyscy tęskniliśmy za Owenem, prawda? Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Tak jak mówię, jeśli tęskniliście za Owenem, to wybierz mądrze, bowiem dzisiaj w kioskach dwudziestego trzeciego macie ku temu podwójną okazję. Bo nie tylko w Jurassic World, którego recenzję dostajecie tutaj, ale i w, no nie tyle Strażnikach Galaktyki, co w magazynie Marvel Avengers, tak? W dwóch wersjach ten sam chłop, no proszę bardzo, Chris, ale ci się tutaj udało.
Jesteś zwycięzcą.
Ja jednak dzisiaj recenzuję to i przejdźmy do LEGO Jurassic Worlda plus zestawu LEGO plus kart. No właśnie, jeżeli zbieracie karty, to pamiętajcie, że Antry... Ten dinozaur dostał do dostania tylko tutaj, jak ktoś zbiera całą kolekcję. A jak zbieracie pieniążki, do tego magazynu nie nabędziecie, ale jeżeli dwie dyszki jesteście skłonni poświęcić, no to weźcie je do kiosku, bo numer trzy na dwa cztery ma trochę do zaoferowania i nie jest to tylko muzyka dla olbrzymów, ani konstrukcja, destrukcja. Patrząc na stan tego rollercoastera, to on sam stuka puka i zaraz się rozpadnie, tu nie trzeba dinozaurów. No ale przeszły. No i chłopy krzyczą pomocy, no ale oj tam, oj tam, chodźmy poskakać. Dobra, nie będę spoilerował komiksu, sami przeczytajcie. Kleroza, notatki Simona, Gru, co to, minionki? I plakat w klimacie Minecraft? Na pewno konkurs nie jest w klimacie Minecraft, a po prostu Jurassic Worldowym. Dinozaury z bliska oznaczają ucieczka. Jest również gierka planszowa, akcja budowania, quiz dla ekspertów o Jurassic World, wow, super. A w przyszłym numerze, moi drodzy, no niestety, tu się troszkę zawiodłem, bo myślałem, że ta figurka również będzie tu dodana. Co prawda doktora W już gdzieś tam posiadam, ale wiecie, samo laboratorium trzydzieści siedem klocków niby super, kolejny raptorek niby super, ale najbardziej łapczywym tu elementem będzie tutaj ten fragment D N A. Czy to jest warte tych pieniędzy? Zobaczymy już za miesiąc, a zobaczmy, czy warty pieniędzy jest aktualnie ten numer.
Przed szkołą?
A, jakby co, to w komiksie macie znacznie lepszy dodatek do dostania, czyli to. To był naprawdę jeden z lepszych dodatków. Pyr, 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 ale gdzie mi zginął Owenek? Jest i Owenek, jest i dinozaur. Moi drodzy, w tym numerze aż w sumie trzy poniekąd dodatki, bo jest z nim tak. Raptor w takiej oto wersji. Fioletowa maska, niczym jakaś super bohaterczyna z Batmana. Nie no, fajnie, takiego chyba nie miałem. Że takiego chyba nie miałem, nie powiem o Owenie, bo zdecydowanie takiego już posiadałem, więc, więc to kolejny w armii klonów. Kurde, serio, mam więcej Owenów niż klonów z wojen klonów. Chyba trzeba zrobić wojny klonów w Jurassic Worldzie, co?
Do it.
No i taki oto trochę, na pozwolę go sobie nazwać, karykaturalny, kurczę, helikopterek. Karykaturalny, bo przede wszystkim patrząc na jego proporcje, no nie wiem, czy byłby w stanie tutaj dorosłego chłopa takim małym śmigiełkiem uciągnąć.
That's what she said.
Ale nie będę się czepiał, były takie zestawy w latach dziewięćdziesiątych i je do dziś gloryfikuję, więc okej, nie czepiam się. Troszkę się będę czepiał tutaj tego, bo prosiłoby się, żeby coś tu było. Chociażby ten, wiecie, no klocek Brick jeden na jeden z bursztynem. Tu te elementy się ruszają, co akurat mogę uznać za spoko, bo nie wiem, może wodować? Ale poza tym nie oszukujmy się, jest to jeden ze słabszych helikopterków w historii ogólnie magazynu. Tak jak mówię, generalnie jego kształty są trochę karykaturalne, trochę nie bardzo. Nie wiem, już chyba po prostu wolałem nawet Owena w wersji z jetpackiem. Jednak mimo wszystko jako taki Miły gdzieś tam dodatek do jakiegoś zestawu, czemu by nie? Pozostaje jedynie pytanie, czy jesteście w stanie poświęcić te dwadzieścia złotych dla takiego właśnie dodatku gdzieś tam do jakiegoś swojego, nie wiem, mocka, makietki. No chyba jesteście uber fanami, zbieracie wszystkie numery, tak jak ja chociażby Gwiezdnych Wojen, ale poza tym nie jest to, wiecie, jeden z lepszych numerów. Owen, naprawdę, czas już na ciebie, zacznijcie dawać inne dodatki, tak uważam, inne figurki przynajmniej, bo wiecie, ten zestaw już zupełnie inną figurką, zdecydowanie lepiej, bardziej by się tam bronił. Pozwolę więc sobie nazwać ten numer tylko dla największych fanów, którzy zbierają absolutnie wszystko. Poza tym, czy kogoś to zachęci? No chyba, że zbieracie raptorki co do zasady. Nie wiem. Piszcie mi w komentarzu, co sądzicie, bo ja na przykład sam mam dylemat, czy ten numer, czy przyszły lepszy, no bo kurczę, obydwa tak, tak średnio chyba mimo wszystko. A może ja się zestarzałem coś, a nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, wiecie, ja lubię czytać wasze komentarze. Dzięki, że byliście, widzimy się w tym tygodniu, często się widzimy. Przyszedł mi nie tylko nowa paka z Blue Ocean, ale i przyszedł mi Amit, więc trochę tego będzie. Będzie też, mam nadzieję, że będziesz ty, o, o to mi chodziło. Dzięki, że byliście. Bye!